Powiem Wam, jak przygotowałem glebę i jak dbam o te borówki, że są takie duże. Ta już ma ponad półtora metra, ta już dochodzi do półtora. Robię to wszystko oczywiście w sposób naturalny. Borówka wymaga gleby lekkiej, przepuszczalnej, kwaśnej. Tutaj mam ciężką gliniastą. Można lepić sobie kulki. Dlatego wykopałem dołek średnicy osiemdziesiąt centymetrów, kółeczko, na głębokość około czterdzieści centymetrów i ten dół wypełniałem trochę torfem kwaśnym. Wrzucałem igły z sosny, liście z dębu, mieszałem to z piachem, aż wypełniłem ten dół na równo i w tak przygotowaną ziemię sadziłem boróweczki. Sadzi się je około pięć centymetrów głębiej niż były w doniczce. Z wierzchu wyścielałem igłami z sosny, żeby chwast nie przerastał, grubą warstwę zrobiłem. I dalej zostało mi już tylko odpowiednie nawożenie. I zacząłem kombinować, jak to zrobić, żeby nie sypać żadnych nawozów. Bo co mi z takiej borówki, którą będę nawoził jakimiś badziewiami, to równie dobrze mogę sobie owoce kupować w sklepie. Jak zasilać ją naturalnie? Co w takiej sytuacji może zrobić człowiek z lasu? Wybrać się do lasu i zbierać liście dębowe, liście bukowe i igły sosnowe. Ale przylało. Ale mam wszystko. Mam taki przygotowany pojemnik. Zakrywam siatką prowizoryczny kranik, żeby mi się nie zapychał i żeby farfocle nie wypadały. Wrzucam wszystkie liście igły. Przyciskam czymś ciężkim i zalewam wodą. Po tygodniu zaczynam już pobierać tą wodę.
Nie pachnie zbyt ładnie. I tak na oko do dziesięciolitrowego wiadra wlewam litr, dwa litry takiego specyfiku. Dopełniam to wodą i podlewam borówki. Taki pojemnik starcza mi na cały sezon. Jak używam, to od razu dolewam z powrotem wody, żeby cały czas pojemnik był pełny. I podlewam takim wiadereczkiem mniej więcej raz na tydzień. Chyba że są upały i widzę, że liście bledną. Wtedy podlewam częściej. A na jesień każdego roku te wszystkie igły i liście z pojemnika rzucam pod borówki.